Siemaneczko, z tej strony Kura Workout. Słuchajcie, dzisiaj trening nóg i dzisiaj będę próbował pobić rekord siadając, czyli na przysiad. Będę próbował pobić ten rekord. Ostatni mój rekord, który zrobiłem i mój w sumie pierwszy rekord, który zrobiłem, był rekordem UWK i tam udało mi się usiąść ze 105 kg. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Jestem dobrej, pozytywnej myśli. Oczywiście na początku dobra rozgrzewka, dobre serie wprowadzające i próbujemy to bić. Tak jak teraz to nagrywam w tej chwili na fanpage'u i na Instagramie trwają konkursy na te właśnie drewniane poręcze. Pewnie jak już wy to oglądacie, one już przeminęły, więc no straciliście, jeżeli mnie nie obserwujecie na bieżąco, dlatego obserwujcie fanpage, obserwujcie Instagram, bo tam też wlatują konkursy, tam też dużo się dzieje, ale i specjalnie dla was na YouTubie, tak jak ostatnio, zrobię konkurs do wygrania. Będą dwie rzeczy, małe poręcze drewniane i dłuższe drewniane. Aby wziąć udział w konkursie, wystarczy zostawić łapkę, subskrybować kanał i napisać komentarz taki, który mnie przekona, żeby właśnie Tobie podarować drewniane krótkie lub dłuższe poręcze. Może to być komentarz z jakąś historią, może to być komentarz dotyczący tego, do czego Wam się przydadzą te poręcze, albo coś fajnego, rymowanego, tak jak też często mi pisaliście w ostatnich konkursach. Naprawdę fajne są komentarze, sprawdzam wszystko i wygra najlepszy. Niech wygra najlepszy. Lecimy z treningiem. Ja jestem już po rozgrzewce i będę sobie wjeżdżał powoli w ciężar, pod przysiady po prostu i będę sobie progresował. Oczywiście zaczynając, dajmy na to, no w tej chwili mam 50 kg, potem będę sobie zarzucał już 70, 60, 90, no i będziemy iść, zobaczymy, dokąd dojdziemy. Oczywiście z każdą serią, z większym ciężarem będzie mniej powtórzeń, tak żeby dobrze się dogrzeć, tak żeby dobrze zaangażować nogi, żeby one się obudziły i wiedziały, że za chwilę będziemy podchodzić pod rekordy. Bardzo fajne ćwiczenie, które dobrze aktywuje pod przysiady. Teraz mamy 60 kg i dalej jedziemy rozgrzeweczkę powoli, tak żeby rozciągnąć sobie mięśnie, przygotować się. Za chwilę powiem Wam też, czemu dzisiaj robię trening nóg i czemu ostatnio ogólnie robię większość treningów nóg.
Słuchajcie, no tak wyglądam, jak widzicie, regeneruję się. To, co widzicie tutaj, czyli te takie siniaki i popękane naczynka fioletowego troszeczkę, to nie jest przez trening na szczęście, bo inaczej mogłoby to wskazywać na jakieś zerwanie, naderwanie mięśnia i większe uszkodzenia, ale jest to zrobione poprzez zabieg. Miałem stawiane takie bańki, które wsysają powięź i razem ze skórą jakby do bańki i przy tym oczywiście też pękają naczynka. To było w formie regeneracji, lepszego ukrwienia, razem z masażem robione. No i niestety na razie na tą klatkę nikt nie jest w stanie mi poradzić. Zrobiłem sobie tą kontuzję 2 tygodnie temu przy dipach z ciężarem. Z tego względu prawdopodobnie, że prawy bark mam trochę niżej, bo dużo elementów robiłem na prawą stronę, prawą stronę mam skróconą, lekko skręcone biodro, co za tym idzie przy dipach też ta prawa strona jest jakby niżej i większy ciężar na nią idzie. Na razie fizjoterapeuci próbują mi pomóc, ja też odpoczywam od góry, dlatego, tak jak mówiłem, nie robię góry i dlatego też robię nogi, ale już od 2 tygodni to robię, a jest super pogoda, więc z chęcią bym poszedł na freestyle, z chęcią bym podbił troszeczkę wyniki w wyciskaniu na klatce, w dipach, w podciąganiu, sprawdził się na maksa, a niestety nie mogę, no bo tak jak widzicie, odpoczywam, regeneruję się. Nie jest to duży ból, ale jest to ból taki, który wiem, że gdybym ćwiczył, prawdopodobnie bym go pogłębiał, te wszystkie zniszczenia, jakieś tam mikrouszkodzenia bym pogłębiał i byłaby to duża kontuzja, więc wolę sobie odpocząć, piersiowy mniejszy prawdopodobnie mi siadł. Na razie odpoczywam, robię nogi i cisnę dzisiaj ten rekord. Cisnę go jak nic. 70 kilo mamy teraz, lecimy. Jeszcze magnezja. Przy okazji wspomnę Wam, niedługo, może nie tak niedługo, za około miesiąc, magnezja będzie dostępna u mnie na sklepie zarówno w kostkach, jak i w formie płynnej. Więc oczekujcie. Ostatnio przyprogresowałem też stanie na lewej ręce, co było moim celem już jakiś czas temu, ale nie skupiłem się tak naprawdę na tym celu. Teraz jak też nie mogę ćwiczyć góry, a mogę stać na rękach, bo akurat przy tym mnie nie boli, nie czuję tego obciążenia w ogóle za bardzo klatki, to sobie ćwiczę tą lewą rękę i faktycznie zaczęło mi wychodzić, faktycznie zacząłem czuć, jak się balansuje i spróbujmy coś zrobić na tej lewej. Łopa! 90 kilo teraz na kijku.
Trochę się boję, ale mam nadzieję, że nie spadnie mi na głowę. Gdy źle zejdę, trochę nierówno, trochę mnie pochyli do przodu, gdy poczuję ciężar na palcach, no to wtedy jest ciężej, sporo ciężej i jest ten troszeczkę taki strach, tym bardziej, że na razie robię przysiady bez żadnej asekuracji, więc no muszę uważać tutaj, bo to naprawdę nie są przelewki, ale może przy ostatnich próbach zawołam Kingę, to przyleci tutaj w szlafroku i mnie poasekuruje. Zobaczymy, jak to będzie szło. Teraz jest 105 kg, wcześniej było 90 kg, więc przeskok spory, 15 kg, ale zrobię sobie to na raz, tak żeby się nie męczyć. Nie chciałem iść jakby tak mega schodkami, co jakby mały ciężar do przodu, bo wiem, że nogi się zmęczą, a też nie robię dużo innych ćwiczeń, tak żeby nogi sobie mogły odpocząć. Czas mnie goni, więc lecę z treningiem dosyć szybko, dlatego teraz robię ciężar, który zrobiłem u WK i mam nadzieję, że poleci w miarę spoko. U mnie jest jeszcze z tym problem, że nie zawsze robię fajną technikę. Czasami czuję, że ten tor ruchu jest jakby dobry, nie pcha mnie ani do tyłu, ani do przodu. Lepiej jak mnie pcha trochę do tyłu niż do przodu, bo czuję, jak mnie pcha do przodu, to jest ciężej, dla mnie przynajmniej. No i wydaje mi się, że jest też jakby bardziej niebezpiecznie dla mięśni, bo się mocno jakby napinają przy tym ruchu. Jeżeli pójdę z tym dobrze w dół, w dobrym torze ruchu, no to myślę, że powinno gładko pójść do góry. No i w miarę spoko poszło. Zapasik był, więc daję okejkę. I wy też dajcie. Dobra, zamieniamy te 2,5 krążki na piątki. I teraz będzie ciężar rekordowy już, 110 kg, bez asekuracji jeszcze. Spróbujemy to zrobić, zobaczymy, jak pójdzie. Módlcie się, żebym zrobił to z dobrą techniką, żeby dobrze mi poszło. Ja też się skupię i lecimy z tym. Nie ma, że są słabe nogi, kury. Kura ćwiczy nogi i będą normalnie potężne, potężne nogi będą, nie no, świruję. Nigdy nie będą na pewno bardzo, bardzo mocne, bo też w to nie celuję, ale będą dosyć sprawne i będą wyglądały dosyć spoko, nie? W stosunku do mojej góry, tak żeby to nie było takiej różnicy jak do tej pory. No i przy tym muszę mieć skilla, tak? Street workout forever. Więc tutaj skill z SSW nie może spadać aż tak mocno. Czyli po prostu dobrze nabity, dobrze zbudowany, sprawny, a przy tym z dobrym skillem. Lecimy z tym. O kurde, jest respekt. Jest respekt. Ale to tylko 5 kilo więcej, tylko 5 kilo więcej. Spoko, spoko.
Teraz mnie pociągnęło do przodu, ale jeszcze jest zapasik, spoko. Jeszcze jest zapas. Może trochę za szybko schodzę. Faktycznie, jak oglądam swoje filmy, no to ja wszystko dynamicznie robię. Może jestem trochę przyzwyczajony z SW, zarówno klatkę, jak i nogi. Szybko schodzę, co za tym idzie, nie do końca jest nad tym kontrola, ale 110 pykło. Nie wiem, jaki był zakres ruchu, myślę, że jak do 90 stopni, no to można powiedzieć, że jest zaliczone. Ja ogólnie niżej nie chcę schodzić, bo nie mam zmobilizowanych bioder na tyle, mam dosyć spięte biodra, dwójki. Co za tym idzie, no moja miednica się podwija i nie chcę sobie szkodzić odcinkowi lędźwiowemu. Dlatego robię do 90, na razie mi styka. Z czasem oczywiście, jak te treningi będę robił, ten zakres ruchu na pewno będzie się powiększał. 110 kg poszło, mamy rekordzik, więc elegancko. I co, chyba spróbujemy więcej, nie? Po Kinga polecę, żeby mnie coś tam zasekurowała. Zawsze to coś, zawsze lżej na psychice. Chwila odpoczynku i podjeżdżamy 115. Jak 115 wejdzie podobnie jak to, lecimy po 120. Nadchodzi pomoc.
<laughs> Jak wariatka w tym szlafroku.
I tak jak mówiłem, jeżeli pójdzie to dosyć gładko, to sobie odpocznę 5 minut i spróbujemy 120 i na tym na pewno już będzie koniec dzisiaj, ale miejmy nadzieję, że to pójdzie chociaż, bo jak to pójdzie, to i tak i tak będę już bardzo zadowolony. Dodamy 10 kg do mojego poprzedniego maksa. Wstałbym. Niepotrzebnie rzecz.
To ja nie wiedziałem.
A, co? Nie słyszałem cię.
To ja nie wiedziałem. Myślałam, że upadniesz.
Zrobimy powtórkę zaraz, bo czułem, że już idzie powolutku szło, ale szło, no ale to już ciążyło, więc 120 raczej by nie poszło, ale zaraz sobie obejrzę filmik, zobaczymy. Dobra, druga próba pod 115 kg, teraz się umówiłem z Kingą, że jak nie będę dawał rady, to krzyknę po prostu nie. A tak to będę dawał siły wszystko, żeby jednak to wycisnąć, zobaczymy, no. Wtedy było takie, no był ten moment taki ciężki, że jak miałem zastój, ale czułem, że minimalnie idzie to do góry, ale możliwe, że też bym nie dał rady, chociaż ten moment, w którym byłem, no to jakby jest ten najcięższy moment przysiadu. Zobaczymy, jak teraz będzie. Trzymajcie Kingę. No i w miarę gładko poszło teraz.
Easy. Easy.
Tak jak wam mówiłem, widzicie, no kwestia jakby samego ruchu. Jak czasami ten ruch źle poprowadzę, to jest naprawdę mega duże przełożenie na trudność tego siadu, a czasami jak usiądę, no to tak jak teraz widzieliście, no wtedy zatrzymałem się praktycznie. Nie zrobiłem dużego odpoczynku przed tą kolejną próbą, jakieś 3-4 minuty, więc tak teoretycznie powinienem mieć mniej sił, a wyszło? Wyszło.
Ale jak mogliście zaobserwować, taktyka była taka, że w poprzednim siadzie widziałem, że dosyć wolno schodziłem, jak na mnie przynajmniej, ale w miarę prawidłowo wydaje mi się, no bo powinniśmy kontrolować ruch i raczej niezdrowo jest właśnie schodzić bez jakiegoś tam większego napięcia mięśniowego, ale z drugiej strony to napięcie mięśniowe jakby to, co robiłem, to napięcie mięśniowe, pochłaniało mi jakąś część siły, tak? Bo jednak hamowałem, stawiałem opór temu ciężarowi, żeby on nie opadał tak w dół, żebym tak szybko w dół nie schodził. Dlatego też traciłem siły i może przez to też ciężej było mi wycisnąć. Teraz szedłem w dół szybko, no i wyszedłem w górę sprawnie. Ale powiem wam, że z techniki samej byłem zadowolony bardziej z tych 115 kg niż z tych 110, które zrobiłem wcześniej. No i tak jak mówiłem, jak zrobię 115 kg i wejdzie mi to w miarę w miarę, to zaatakujemy jeszcze 120, dlatego teraz jeszcze się regeneruję, troszeczkę odpoczywam i lecimy po to 120. Jeżeli to zrobię, no to czeka mnie ostre nabijanie kalorii wieczorem. Jak nic. Po 2,5 dokładamy, 5 kg łącznie, 120 na gryf. O!
No dawaj.
Będę mówił nie, jak coś, dobra? A jak się będę dar, to i tak, i tak wyciskam do góry, bo mogę się drzeć. A jak się nie będę dar, jak się będę dar i będę mówił nie, no to wtedy pomóż.
No dobra. Tylko nie schodź tak szybko, bo...
Lekkie. Czuję to, że jest lekkie. Krzywo, ale w miarę jeszcze nie wiem, czy zakres ruchu troszeczkę nie za płytki. No, obejrzałem sobie i tragedii nie ma. Może tam z 2-3 stopnie zabrakło, ale ogólnie było na granicy tych 90 stopni, więc jest gitara. No i widać było to, że już było to zatrzymanie, tak? Już gdzieś tam mnie zatrzymało, ale nie było to moje jakby najlepsze zejście w najlepszej technice, w sensie, że nie wykorzystałem w 100% potencjału swojej siły w tym zejściu, ale no 120 kg jest, więc zajebiście, po prostu zajebiście. Ja bardzo się cieszę z tego powodu i na razie sobie odpuszczam maksy, w ogóle ich nie robię, po prostu będę wchodził z większym ciężarem na moje serie. Dotychczas robiłem serię 70-80 kg na 8 razy najczęściej, więc teraz będę już robił 80-90 kg, tak, na zmianę, te troszeczkę większy ciężar, żeby dać większy bodziec. No i niedługo już myślę, że 100 kg będę robił sobie normalnie serię, po te 5 powtórzeń dla przykładu i będziemy atakować co jakiś czas większe te maksy. Czyli ogólnie 105 kg było UWK, Teraz weszło 7 treningów około, bo nie liczę, ale tak no 7 bym powiedział. 7 treningów poszło na nogi i wleciało 120 kg. Z tym, że to nie były treningi na nogi takie naprawdę, naprawdę bardzo mocne, przemęczające te nogi naprawdę do jakby tego progu, gdzie już nie mogę dalej trenować. Bólów mięśniowych jakoś takich mocnych nie miałem raczej po treningach nóg. Na razie uważam, tak? Wiem, że moje ciało nie jest odpowiednio zmobilizowane, rozciągnięte, przygotowane. Mój tor ruchu nie jest za każdym razem dobry, nie czuję tej techniki w 100% za każdym razem, więc nadal się tego wszystkiego uczę. Dlatego też nie robię takich treningów, które bardzo mocno by wpłynęły na rozwój mojej siły. Na razie bezpiecznie i powolutku do przodu. Wolę sobie taką taktykę obrać, niż rozwalić się, dajmy na to w pół roku, więc powolutku, powolutku, tak jak mówię, maksów na razie już nie będę sprawdzał. Sprawdziłem sobie dzisiaj, progresik 15 kg wleciał i za jakiś czas spróbujemy dodać dla przykładu te 10 kg, czyli 130, żeby zrobić. Jeszcze na koniec nogi, notowanie, jak one wyglądają w tej chwili, za jakiś czas jak będą się zmieniać. Pokażę Wam. Na razie na nogi robię tylko przysiady i wspięcia na łydki sobie robię z ciężarem 40 kg na talerzach, żeby był lekki deficyt, czyli pięty niżej niż palce i w ten sposób sobie trenuję. Martwy ciąg na razie nie dokładam martwego ciągu, z tego względu, że trochę byłby problem ze zmianą ciągle ciężaru między martwym ciągiem a przysiadami, wrzucaniem tego na górę i tak dalej, więc myślę o drugiej sztandze, żeby po prostu, no ale wtedy też więcej ciężaru będzie, więc kolejna inwestycja, żeby jedna sztanga była na martwy i druga na przysiad. Zobaczymy, co z tym będzie. Na razie forma jest jaka jest. Troszeczkę się zalałem, bo też zauważyliście w ostatnim filmie, pisaliście mi, to jest fakt, na pewno troszeczkę tłuszczu sobie podłapałem, ale 5 kg już poszło do góry, w tej chwili jest 76 kg. 75 kg był cel pod koniec roku, więc już przebiłem ten cel tak naprawdę, ale postanowiłem, że będę sobie budował troszeczkę więcej tej masy, tym bardziej, że teraz mamy zimę, więc myślę, że dobiję sobie do tych 78, może 80 i potem już będę starał się redukować, ale bez zbijania wagi, czyli bardziej taka rekompozycja sylwetki, żeby ten tłuszcz zbić i żeby być dobrze nabitym. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, pamiętaj, żeby wziąć udział w konkursie, czyli łapka, subskrypcja, komentarz. Zapraszam osoby chętne do współpracy, układam treningi domowe, treningi kalisteniczne. Piszcie na fanpage Kura Workout, ewentualnie na maila kurahandstand@gmail.com. Dogadamy się, zrobimy naprawdę fajną sylweteczkę. Macie też kod ode mnie, minus 20% na hasło KURA na sklepie olimpsport.com na wszystkie suplementy firmy Olimp. Naprawdę warto korzystać. Ja w tej chwili korzystam z białka Olimpu, witamin, minerałów oraz z kreatyny. Kreatyna naprawdę działa cuda, jest dobry progresik na kreatynie, zarówno sylwetkowy, jak i siłowo-wytrzymałościowy, więc to jest suplement, który warto Dodać do swojej diety, do swojej suplementacji, z tym, że na pewnym etapie, czyli jak trenujecie na początku, dajmy na to, macie staż pół roku, czy nawet nie, no to raczej się w to nie bawcie, ale gdy jesteście już troszeczkę bardziej zaawansowani, warto sobie dodać kreatynę. I tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z moich maksów, że zrobiłem progresik. Mam nadzieję, że będziecie stale mnie oglądać, żeby widzieć, jaki progres będę robił w każdym z poszczególnych ćwiczeń. Klatkę też bym chciał sprogresować i naprawdę wiem, że stać mnie na progres w porównaniu do tego, co było u WK, ale niestety, no tak jak Wam mówiłem, góry nie mogę robić jak na razie, odpoczywam sobie, ale progresik chociaż tutaj wchodzi. Siła z Wami i do kolejnego odcinka.